Cześć! Tu Hipek, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Minecraft z modami. Tak, tak, tak. Co dziś będziemy robić? Dziś zamiast szałasu będziemy budować dom. Potężny, a przynajmniej duży dom, prawda? Tutaj jeszcze specjalnie nie wyburzyłem tego szałasu, żeby wam pokazać, jak tutaj wszystko niszczę. O, tutaj mam nawet kurkę. Ym, O, to mi się już szkło nawet przetopiło. O, expa za to dostałem, ale fajnie. Drewno. E, dobra, resztę zostawimy. Tutaj z wczorajszego odcinka wszystko. I to, i to myślę, możemy zacząć budowę naszego domu, ale zanim to nastąpi, musimy e, zniszczyć niepotrzebne rzeczy, w na-, które były w naszym szałasie. Głównie ściany, prawda? Pożegnajmy się z nim, do widzenia. O, ta nawet nasza kurka lata, którą tutaj specjalnie przywlokłem. Nie będę jej robił na razie krzywdy, ponieważ nie będę taki brutalny w pierwszych odcinkach. Póki co. <laughs> No i tak. Tutaj jest, zauważyliście pe- pewnie, no takie pachołki drewniane. No, zrobione właśnie z drewna. I to są mniej więcej takie... One mi będą pomagać w budowie, ponieważ już wiem, gdzie będę stawiał ściany. Już to wszystko odliczyłem między odcinkami. A teraz będziemy właśnie budować nasz przepiękny, mam nadzieję, będzie jeszcze lepszy niż w mojej myśli dom. No, to się, ja to muszę jeszcze szybko tutaj zniszczyć i będziemy zaczynać. Cóż, sądzę, że się wyrobię, nie, nie będę musiał robić żadnych przyspieszeń. Tak to, tak to właśnie zaplanowałem, bez żadnych przyspieszeń. Yy, no bo <clears throat> później mnie jakoś drążą te przyspieszenia. No. A tak to sobie normalnie, fajnie pogramy. Yy, przepraszam na chwilę. Okej. I teraz tutaj sobie wszystko połączymy, ściany, tak jak powinno to być. Tu tak. Aj. Przepraszam. Za co? No nie wiem. Yy, ym. Chciałem się wzorować, jeśli chodzi o ten dom, na dom wieśniaków, które są w wioskach. Yy, no ale hmm, jakoś tak po prostu yy, nie wiem, jak to wyjdzie naprawdę. Yy, może będzie podobny do tych domów, do tych domów w wiosce, może nie. Yy, no jakoś się tak po prostu wzorowałem na tym i nie wiem, jak to wyjdzie tak do końca.
<clears throat> Tak, tu będzie podłoga teraz wszystko. Tak. To później się zajmiemy tym. I teraz tutaj trzeba zrobić ściany. Później się da szkło. Jej, chodzę. I muszę o czymś nawijać, prawda? E, no, poszedł ten temat. Mm. Cóż, mam nadzieję, że jeśli oglądaliście poprzedni odcinek, no to widzieliście, co się stało z naszym Monster Spawnerem. E, no wybuch, coś niefajnego, ponieważ teraz po namyśle naprawdę by mi się przydał taki Monster Spawner. E, no, zrobiłbym z niego użytek. E, i to nawet dość duży. Miałbym, e, że tak powiem, kości pod dostatkiem, może nawet strzały i expa. No także fajna by to była rzecz, no ale cóż, za późno. <laughs> No i to tak. Mm. Także szkoda, no ale cóż, trudno. Muszę sobie... Ech. Wracając do domu. Muszę sobie zrobić tak mniej więcej na okrąg podłogę. Tu jakieś okna stawić. Hmm. Albo nie, wiecie co? O, o oknach pomyślimy, jak już się zbuduje dom. No to teraz troszeczkę może być trudne. A, i właśnie, właśnie, właśnie. Mam tutaj zbroję, widać. <clears throat> Taką skórzaną, ale zawsze to zbroja, prawda? Teraz już tak łatwo mnie nie będzie mm, zabić. Bo tak to szkielet wypuścił jedną strzałę i no już cała, nie, niecałe pół życia za nami, prawda? A teraz jest fajnie. No i to tak, właśnie. Aha, i jeszcze jedna rzecz. Ponieważ tam, jak widzicie, mamy biom zimowy. Ym, biom zimowy ma te plusy, że tam e, rosną właśnie choinki, które mi się, że tak powiem, podobają. No lubię te... E, no lubię, że tak powiem, e, cho choinki w Minecrafcie. Nie wiem, jakby to teraz powiedzieć, lubię, prawda? E, no uważam, że są... E, że teraz te ciemne drewno mi się naprawdę podoba w Minecrafcie. No niestety nie podoba mi się jakoś te białe, coś taka teksturka jakaś dla mnie mi się nie podoba. No i no właśnie chodzi o to ciemne drewno, prawda? Jeszcze kiedyś w Minecrafcie yy, no troszeczkę inaczej działał ten biom z choinkami teraz. Yy, teraz jest tam biom zimowy, kiedyś tego nie było. Yy, no ale Gdyby nie to, że tam właśnie w biomie zimowym są takie hojny wielkie, no to bym naprawdę już go znienawidził. Ale tak, czytałem troszeczkę w internecie i wiem, że są tam jakieś naprawdę dość trudne sposoby, nie do końca hakerskie, ale są sposoby, żeby zmienić biom. I dlatego chciałbym, żebyście, jeśli to oglądacie, chciałbym, żebyście napisali w komentarzach, czy mógłbym właśnie coś takiego uczynić, żebym mógł zmienić tamten biom, bo troszeczkę on mi dokucza, tak jakoś nie przepadam strasznie za... No, niszcz się, niszczcie się drzwi, już was tu nie chcemy. I okej, już nasz dom nabiera jakichś fajnych kształtów. Dobrze, może inaczej, nie kształtów, bo to brzmiało tak troszeczkę fajnie, prawda? Ale chyba kapujecie, o co chodzi, prawda? Okej. Hmm. Troszeczkę inaczej to wyszło niż planowałem, ale i tak jest dobrze. Tak? Dobrze, tak może być. Hmm. <clears throat> O, noc nadeszła. Noc. Hmm. Ale nie powinny nas tu żadne zombiaki nawiedzać. Znaczy, mogą, prawda, ale... A już w takim ekskluzyw domu to się nie odważą. Kto by się odważył mnie napadać? Okej. <clears throat> Okay. Więc... Więc domek nam idzie całkiem nieźle, z czasem też się nieźle wyrabiamy. I jeszcze poinformuję was, że oprócz domu y, planuję jeszcze... Y, o kurde, szkiel... Szkielety. Niedobrze, niedobrze. Albo zrobimy sobie to tak. O, będzie dużo lepiej. Może to tutaj tak zamurujemy. No, zamurujemy. Wiecie, o co chodzi, prawda? A przynajmniej ja mam taką nadzieję, że rozumiecie moją ideę. Hmm. Hmm. Ech, to już tak myślę, czy nie lepiej było zrobić dookoła puste szkło. Hmm, hmm. Duży znak zapytania, jeśli chodzi o okna. Dobra. Trudno, robimy tak. Tutaj się najbardziej boję ataków ze strony tych szkieletów. Także ja tutaj już muruję. Oh no! Idźcie!
Szybko, szybko, bo zaraz mi tu ktoś wejdzie. Okej, już nikt mi tu nie wejdzie, co najwyżej pająk. Ale ja tu mam miecz i w ogóle trzeba coś zjeść. Mm. I dobrze, <clears throat> ja my, my chyba będziemy się widzieć rano, ponieważ nadal nie ma łóżka. Wtedy jeszcze myślę zrobimy farmę, ponieważ szybko nam to minęło. I przy okazji wymyślę jakiś temat, o którym mógłbym mówić swobodnie. No i, pocze- i poczekam tutaj na ranek. A wy nie musicie czekać, zaraz będziecie mnie na, na, na nowo widzieć. Dobra, to czekamy. No cześć, ja już jestem. I oto zastanaw- może się zastanawiacie, o co chodzi, a chodzi o to, że miałem taką wizję mojego domku i jednak troszeczkę był on brzydki, no i mm, a głównie przez to, że miał takie dość duże podwyższenie, prawda? E, no, gdy już po prostu wyszłem na dwór w nocy, no to już sam mi się po prostu nie spodobał, coś było nie tak. No a jak teraz się na przykład wyjdzie, no to jest dużo lepiej. E, I to o wiele lepiej, prawda? Już jest ranek, tak w ogóle. E, I jeszcze trzeba by tylko dach zrobić, prawda? E, w naszym domku. I, bo to tylko, bo to jeszcze było tylko tyle. Myślę, że jeszcze tym się szybko zajmiemy. I zaraz później jeszcze zrobimy sobie szybko. Nie wiem jak to, ile nam to zajmie, ale zrobimy sobie jeszcze farmę pszenicy, tak właśnie i dokładnie. Muszę sobie zrobić tylko te drewniane schodki, które posłużą nam jako, jako, jako e, dach. Właśnie. E, no teraz już mi się, aż tak powiem, dużo lepiej układa ten dom. E, nie robiłem tego na nagraniu, ale nie było to nic wielkiego. E, także sądzę, że no, że to nic takiego, tak, że tak powiem. No i zaraz już się do tego bierzemy. Ym, tylko ja jeszcze... Okej, musiałem załatwić coś w rzeczywistości, ale już jesteśmy tutaj. Tak. I więc tak, potrzebny będzie trochę dirtu. Dirtu. I zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać z, tak, z taką ozdobą.
Yy, hmm. Teraz troszeczkę się zastanawiam, jakby, jak to by poprawnie zrobić. Uhu, serio, tak troszeczkę się zastanawiam. Zróbmy to tak na ra- What the... My godness, Minecrafters. Co jest nie tak? Ja nie chcę tak stawiać. O co chodzi? Notch. Coś ty zrobił. Coś ty zrobił tym. Płytki... Schodki były niewinne, Notch. Coś ty zrobił. Żartuję, no ale <clears throat> ostatnio bardzo często się napotykam z taką przeszkodą podczas budowania. Tak się jakoś stawiają te płytki. Co ja gadam? Schodki. Mylę, wiem. Jest. No tu już nie powinno być, sądzę, problemów. Tylko tak trzeba zbudować. Okej. Ale tu już mogą być problemy. Zaraz to sprawdzimy. No, god. Tak nie powinno być. Ech, no ale cóż, byle się, byle się budowało, że tak powiem. Tak w ogóle wciąż czekam, aż wyjdzie mod e, Mine Colony. E, <clears throat> ci, co go znają, to go znają. Dodaje on to, e, wioski nowe, a właściwie to, że możemy tworzyć własne wioski. E, jest i było fajnie, prawda? Ja, ja czekam miłosiernie. Mam nadzieję, że się tylko doczekam, prawda? Czekam jeszcze w ogóle na inne mody. Może wam e, powiem, jakie jeszcze mody planuję zainstalować do Minecrafta. E, a mianowicie planuję jeszcze zainstalować e, mod e, Birds Mod, czyli jakby ktoś nie wiedział, powiem, e, mod, który dodaje nam e, ptaki do Minecrafta. Takie fajne latające. <laughs> No i uważam, że to jest fajny mod, prawda? Mm. Dlatego czekam, aż on wyjdzie. Też nie mogę się doczekać poniekąd. No, i to właśnie tak. I jeszcze czekajcie, co... Aha, właśnie. Z tym aż tak bardzo się nie śpieszę, ponieważ to jest bardziej mod, jak już się do, dotrze, dotrzemy do endu. No ale też na niego oczekuję. Nazywa się Dragon Mount. <clears throat> Mod, który dodaje nam to, że God damn it. Przepraszam, cały czas wymawiam takie słowa, no ale po prostu troszeczkę mnie to denerwuje, no i jeśli kogoś też denerwuje to, że wymawiam cały czas te słowa, to no, przepraszam, będę się starał mniej te, te, tego wymawiać, wymawiać tych słów. Ale tak w ogóle będę musiał usunąć ten dirt później, bo naprawdę przypominają mi się moje budowle z Minecraft Alfy. No, grałem w Minecrafta, grało się w Minecrafta na Alfie, także <clears throat> przepraszam. Fajnie, fajnie był Minecraft Alpha. No. Jak tutaj? Uff, nie wiem, jak to zbudować. Um. Wiecie co? Mam taki pomysł, żeby na razie to jakoś tak zostawić, a później nie wiem, nie wiem, czy akurat w tym odcinku pomyślę nad tym dachem, ponieważ nie mam naprawdę na niego jakiegoś specjalnego pomysłu. Nie przemyślałem go. Póki co, bo jeszcze nie chcę kończyć tego odcinka, możemy zająć się farmą, prawda? Yy, może jak nam jeszcze starczy czasu, yy, dokończymy ten dom. No, nawet nieźle on wygląda, jeszcze jak tu będzie dach. Tylko muszę pomyśleć, jak, on będzie, jak to będzie wszystko wyglądać. Później jeszcze, jak dodam mod Mine Colony, to będzie w ogóle więcej mieszkańców. Będzie fajnie. W ogóle. Mm. Uff, ale mnie to wkurza teraz. Te drewno i te schodki, że można je teraz tak wstawiać. No dobra. Robimy taką farmę, jak jest u N P C-ów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Przepraszam na chwilę. Mm. Siedem. Okej. Tak. <clears throat> Tak. Tak. Okej. Ja to wszystko odliczam, jak co powinno być. Ja wiem, o co chodzi. Wy nic nie musicie wiedzieć, póki co. Tylko ja tu wiem. No, farma na za szybko nam y, zejdzie. Jeszcze raz sobie odliczę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Hmm. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. <clears throat> Troszeczkę wyszła większa niż planowałem. W takim razie. Więc muszę ją zmniejszyć. Chociaż nie, czekajcie, czekajcie, czekajcie.
To trzeba. Tu trzeba to zmniejszyć. Bo tu powinno... Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Właśnie. <clears throat> I tutaj się powinno zaczynać dopiero to. Ja was bardzo przepraszam, jestem lekko nierozgarnięty. Ale już wszystko jest dobrze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Teraz coś mi znowu tu nie pasi, ale już myślę, że sobie to podaruję. Tu będzie płynąć woda. <clears throat> Dokładnie już troszeczkę zapomniałem, jak wyglądają te farmy u N P C-ów. Yy, ale myślę, że to nie jest zbytni problem. Nie muszę wszystkiego odgapiać od N P C-ów, prawda? Czy od innych. Też mam własne pomysły. Pomysły i to dużo lepsze. Tylko muszę jeszcze szybko, zanim noc będzie, tam zaorać porę na traktorę. Tak w ogóle mi się zdaje, że <clears throat> do Minecrafta dodał, zostało dodane coś w rodzaju autoswitchera, ponieważ ja sam nie, nie, nie instalowałem tego moda, chyba że to dodaje mod Inventory Tweaks. Yy. Wiaderko szybko. Mhm. Ponieważ <clears throat> no, dzieje się coś takiego, gdy na przykład yy, no rąbię drzewo, rąbię, rąbię i nagle mi się kończy siekierka i automatycznie mi się... A, mamy. I w ogóle czemu się... Ej, stakują mi się wiadra. A, ej, mogą się stakować wiadra. <laughs> Subcio. Co to był za dźwięk? Teraz taki dźwięk, gdy woda jest, czy... Bo teraz nie wiem. Dobrze, oramy jeszcze raz porę. I mamy nasionka tutaj. I szybko, szybko, szybko sadzimy. Tu będzie tak samo. Tak, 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 tak. Cyk, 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 cyk. I cyk, cyk. No, szybko tutaj już oramy. Jest bardzo dobrze i pięknie. Jeszcze skorzystam z okazji i jeszcze troszeczkę więcej wody tu dam, żeby to ładnie wyglądało wszystko. O, nie, nie widać monsterków, ale fajnie. <clears throat> Jest fajowo. Dlatego właśnie, bo to ze mną tylko jest tak fajowo, ze mną jest najlepiej w ogóle. Sami to... Ej, no, co to było?
I jeszcze ktoś mnie... Mam nadzieję, że to było po prostu, że spadłem, a nie jakiś... Oby nie szkielet. Bo naprawdę, ostatnio naprawdę zacząłem doceniać mo- wszystkie monsterki w całym świecie Minecrafta. Y O, teraz jest elegancko, bardzo ładnie i fajnie i... Raczej nie epicko, ale i tak jest bardzo fajnie, zachwalam się tym. <clears throat> To było chyba na tyle w tym odcinku. Pomyślę jeszcze nad jak zrobić dach, ponieważ nie mam kompletnie pomysłu na dach. O. <clears throat> No, mam już jakieś oświetlenie. Także ja wam tu dziękuję. Piszcie mi w komentarzach, no, co mogę zbudować właściwie, czy nie wiem, może jakąś latarnię, która raczej będzie w późniejszych odcinkach. No w ogóle piszcie mi, co mogę robić w tym odcinkach Minecrafta. Także <clears throat> ja wam dziękuję. Pamiętajcie, jeśli wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Jeśli chcecie być na bieżąco, subnijcie mój kanał. I to byłoby na tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie, także cześć, trzymajcie się i na razie.